Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Kaval, ze mną jest...
Segrev, a to jest kolejny odcinek Terrarii Journey's End na Master Mode.
No, a dzisiaj zmieniamy plany. W poprzednim odcinku próbowaliśmy pokonać Queen Bee. Dwa razy, nie udało nam się to. Więc dzisiaj lecimy na...
Plus trzeci był poza odcinkiem i też nam się nie udało. <laughs> Aczkolwiek zostało 230 HP tej skurkowanej mędzie.
No. Yep.
No i co wam możemy powiedzieć? Na pewno wiemy jedno. Jak chcecie ją pokonać, przygotujcie się na to, że będzie strzelała jak dosłownie mój mini shark. <laughs>
No.
Bo w pewnym momencie zaczęła do nas nawalać żądłami nawet...
Tymi pszczołami.
No, pszczołami to już w ogóle nie chcę mówić. Bo pszczołami jak zaczęła nawalać, to już był koniec.
Więc teraz zmieniamy plany i lecimy na Crimsona.
I próbujemy pokonać Brain of Cthulhu.
Okej.
Oczywiście coś teraz tak czuję, że jak znajdziemy jakiegokolwiek Life Crystala, to chyba idzie na moje konto. <laughs>
No, ja już mam maksa, więc...
No. Także więc... Ja na pewno będę niedługo...
Ej, w ogóle chodź.
Jak się już spodziewać... No, to tam. O! No i pani w końcu dobrą rzecz żeś dał.
Ze Stingerów to się robi.
No wiem. W ogóle bym musiał kurwa jakieś te... Porobić rzeczy takie...
Jeden Stinger stuwa tego, Poison Dartu.
No, na pewno się przyda.
A w sumie Queen Bee nie jest odporna na truciznę, więc...
No właśnie, mówiłem ci, że trzeba jakieś efekty, poisony, cokolwiek wymyślić, bo później no... Zauważyliśmy, że chyba jej pancerz wzrasta, nie wiemy jak to jest. Bo... No... Mini Shark na początku robi...
Nie wiem, no ja jej zadawałem po 20 i...
No, Mini Shark na początku robi po około 30 może? Nie, 30 kurwa.
Jesteśmy.
No, około po, tak, no nie wiem, chyba 6-7 może? Co nie? A w późniejszym momencie walki robi po 1.
No.
Więc coś nam tu nie pasowało, więc... O, pajączki, twoje ulubione. A wziąłeś sobie bomby?
Nie, nie wiem. W sumie i tak się wróci. Chwilę. Zapomniałem pochodni.
A ja mam.
Dobra. To pyk. Zaraz wrócę.
Spoko. A z tego co pamiętam, to teraz ten obecny i już ten. Już walczymy.
Tak.
Dobra, tak, bomb.
Kurwa, zaczyna się. A co te pająki jakieś szare tu mają? Co do cholery? Wydupie pająki. Na pewno widać różnicę w damage'ach. Ja, a Kacper.
Niestety klasa. Dobra, panie, osłaniaj mnie, ja muszę ją budować tą platformę.
Spoko. O.
Powinni się przestać aż tak agresywnie spawnować jak ten. Przywołamy.
Patrz, już skubaniec co kombinuje tam. Pejzowy. O, jak nasze te. Jak go gwałcą, zobacz.
Dwa pierdziuszka wypadły.
No właśnie zauważyłem. A wziąłeś campfire ze sobą?
Nie.
No, szkoda. A z czego się robiło campfire'a?
Przy craftingu z drewna i pochodni. Pająk.
No nie wiem, tyle starczy? Myślisz?
No. Zaraz pochodniami muszę się tu oświetlić.
Te pająk, gdzie idziesz?
Okej, tu jedno serce bardzo głęboko. Okej.
No na pewno z tym będziemy mieli na razie problem, że ty musisz zejść po serce.
Dobra. Pyk. Uwaga, żeby nie wybuchło serce. Jak wybuchnie serce, no to wiesz.
O.
Teraz pewnie wybuchnie, uważaj. Yep.
No i wybuchło. I się kurwa zobacz, co jest na arenie. Zarąbiście. Oś. Nie! One mają blindness! Co za gówno!
Na razie trzeba się trzymać od niego na dystans. Druga faza będzie jebnięta.
No. O cholera. On ma damage. Co? Jaki efekt daje?
On ma kurwa statusy. <laughs>
No i to cholerne. Oj, powiem ci.
Kurwa mać.
Rozpierdolę mu parę oczek.
Trzeba coś obszarowego.
No i...
Granaty na przykład. Bo u mnie bigana albo coś.
Znaczy, no wiesz, ja mu parę oczek rozpieprzę. Ale nie zabiję go, nie ma szans.
Dobra. Ostatni wormhole, panie. Przy okazji.
Spoko.
Pyk.
Ciulowo. Zdążyłeś praktycznie na drugi stage.
Ty atakujesz te po prawej, ja po lewej. Jak coś, bo on będzie się kopiował. W późniejszej fazie.
Wiem.
Właśnie.
O, zaczyna się.
Te kopie zaczną się robić coraz bardziej wyraźne. Nie, jego druga faza jest easy. Ale pierwsza faza to jest rzeźnia.
No.
Dla postaci, które nie mają żadnej obszarowej broni.
Czyli tak jak myślałem, Brain of Cthulhu załatwimy.
Brain of Confusion, najbardziej spieprzony kurwa ten.
A co ja dostałem? Spying... No, Brain of Confusion.
Kurwa, to jest tak głupie. Daj mi wszystkie materiały z niego. Uuuu.
No, trochę tego poszło. O, tu są trzy serca.
Dobra, ja się wracam.
Trzy serca obok siebie.
Trzy serca? O.
Mhm.
W sumie możemy spróbować jeszcze raz.
No wiesz, no dla mnie to nie było aż takie trudne, tylko trochę amunicji mi poszło. Ale dam jeszcze radę.
Czekaj, bo w ogóle... Czekaj, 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 czekaj.
No.
Bo ja zapomniałem chyba wyjąć w ogóle przedmiot. Ja wiesz, wysadziło ten...
O, włócznia.
Rotten Fork.
To mi się zdaje, że było dobre na ten.
W sumie sprzedaż to jedynie teraz.
Co?
Głowę. Co tam?
Ale chamstwo! Poison dartami nie możesz rzucać.
Nie pamiętam, do czego one są. One są...
One są chyba do kuszy.
Możliwe. No nie wiem, no to się ogarnie, bo wcześniej ich nie było.
O.
Bo tak to bym je robił. O, meteor pierwszy.
O, nareszcie.
Okej. Mam dostęp do serca.
Spoko.
Crimson Rod. Ej, no w sumie.
O. Wiesz, na co się to przyda.
Co?
To będzie dobre na Skeletrona.
Wiem. Raz, dwa. Dobra, muszę sobie trochę opróżnić ekwipunek, wywalę parę tych, parę grobów. Przesada. Dobra. W końcu, kurwa, Crimson Heart. Jezus, ile można, żeby Crimson Hearta dostać? Jesus fucking Christ.
No i teraz trochę długa.
W końcu jakiś świetlisty, kurwa, ten.
Teraz trochę długaśna przeprawa. O!
Not for me. Dobra. Wracaj na arenę. I oczyść ją.
Czekaj. Czekaj. Muszę się wyczyścić. Pełzać jest. Dobra, możesz lecieć. Nie!
Nie, puść mnie, puść, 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 kurwa, puść.
No i chuj.
No i Ech.
Dobra.
No to miłego umierania, panie.
No, chciałem powiedzieć do umierania od razu.
No chyba, że przetrwasz tam jakoś z 2 czy 3 minuty. I najlepiej nie zaczynaj drugiej fazy bez mnie.
No spoko.
Zostaw tam jedno to oko, tak żeby wiesz, tylko żebyś mógł ten. Ja tam dobiegnę jakoś w 3 minuty.
No wiesz, to na razie...
A potem będzie trzeba wormhole robić.
O, shit.
Dobra, nie leczę się, po prostu biegnę.
Dawaj szybciej, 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 szybciej. Nie! Nie! Nie!
W sumie mogłem zrobić ten właśnie.
Nie! <laughs> Po drugiej stronie się zrespił. Kurwa. Nic mu nie zniszczyłem oka. Żadnego.
<laughs> Jakby mnie puścił, wiesz, z tej dziury, no.
No, to byśmy zrobili coś.
Dobra. Teraz tak. Tak.
Nie wiem, czy nam w ogóle serce zostało jeszcze.
Dala. No jedno zostało na pewno.
No, no to chuj. <laughs>
Jedno zostało na pewno. Nie wiem, czy nie ma jeszcze czegoś na przykład na środku. Bo tam nie patrzyłem. Na środku jest jeszcze jeden tunel.
Nie wiem, trochę dostałem. Trochę dostałem tych materiałów.
Ale tak, Crimtane. Teraz. To jest must have. Tylko że ja muszę sobie go zreforgować, bo mam chujowy ten. Chcesz łuk z tego?
Już mam.
Masz Crimtane'a łuk.
Mhm. Masz jeszcze trochę tego materiału.
Jaką masz zbroję w tym?
Goldenową. I ona daje tylko set bonusa jako ten, jako defense.
Ile ci daje każda część defensa?
Helm 4, chest 5 i nogi 4.
To ci się przyda. Żryj, żryj i żryj. Jeszcze mam increase the damage w tym.
<gasps> To ma zajebistego kurwa tego.
Jaki masz set?
Greatly increased life regen.
Wow. A no tak, w sumie mówili, że dadzą.
No bo miała być zmiana, bo ten. No.
Najbardziej chyba zmienili z tego, z Mitrylu? Nie, nie z Mitrylu. Odpowiednika Mitrylu. Ważne. Dobra.
Wiem, o co ci chodzi. Dobra.
O, ale to Brain of Confusion od razu sprzedaję. To jest taki shit.
Mi tu. Iluzja.
Kurwa. Kurwa, z Eater of Worlds dostajesz 12% odporności na damage. Każdy damage.
No.
Nieważne, jaki to jest damage. Po prostu dostajesz na niego odporność, kurwa. A tu dostajesz, kurwa, że możesz skonfuzować przeciwnika i to nawet nie każdego. Więc zapewne zobaczycie w następnym odcinku, w jakimś z których następnych odcinków, że pójdziemy na inny świat i pokonamy Eater of Worlds.
No.
Dobra, na razie to zostawię tak rozpierdolę.
Dlatego, że bardzo nam się przyda akcesorium z masterowego tego.
No, na pewno.
Tera.
To będzie złote. Akurat jeżeli o to chodzi. Dobra, panie, ja ci powiem tylko tyle.
Więc ja jeszcze idę.
Potrzebuję strzał.
Strzał.
Mhm, drewno, kamień i...
Chodź tu, chodź, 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 chodź. Chodź tu, chodź. Żryj.
What?
Miałem w ekwipunku. <laughs>
Kurwa. A ja zawsze tak strzał, kurwa, miałem mało. W ogóle na bossie powiedzieć ci, ile miałem strzał?
Dobra, ja idę sobie zreforge'ować mój kill-off. No.
Stówę. <laughs> No i tak się tego łuku rzadko używa. Obecnie.
O, Savage. Ładny ten. Ładny.
Jadę Angler.
Tego, że to na kill-offie, ale no dobra.
No. Tam na razie nie wracamy na dół, ale powiem ci, sporo już mamy jaskiń sprawdzone.
No.
Tutaj no.
Dobra. To dokończmy Crimsona w takim razie. A w następnym odcinku przechodzimy na inny świat, nawet nie będziemy mieli domku, po prostu szybko się.
No.
Następny odcinek będzie tylko i wyłącznie z pokonywania Eater of Worlds. Już z gotową areną, więc.
No.
Bo chcemy oszczędzić czas. Więc następny odcinek może trwać z 20 minut nawet.
No. Nawet nie całe 20.
No właśnie.
Bo pójdziemy po prostu...
Po prostu tamten świat tylko będzie po to, żeby zabić Eater of Worlds, wracamy na nasz i tamten się usuwa, więc.
No. Bo
Ale przynajmniej mam teraz tego pieprzonego Crimson Hearta. Boże. Ale w ogóle fajnie to zrobili, bo teraz Crimson Heart nie lata za tobą, tak jak Shadow Orb.
No.
Tylko tak się odbija od ziemi. Jeszcze krew z niego leci.
Wiem, widziałem.
Już fajna jest ta tarcza od tego.
No, a jak to się przydaje.
Bo ona mi daje od razu momentum. Jak biegnę na Hermesach.
No wiesz, ja muszę się na razie...
Okej. No, więc zapewne teraz będą sami bossowie, a
A później znowu...
później hard mode i znowu farmienie.
No, także więc spodziewajcie się tak odcinków.
No, na razie będą sami bossowie, potem będzie hard mode. Wiadomo, oczywiście też z odpowiednim przygotowaniem.
No. Znaczy jeden odcinek będzie z eksplorowania piekła zamiast.
No, ja wiem, co musimy znaleźć, wiesz? Albo trzeba w ogóle na innym nawet świecie poszukać. Hermesów.
Powiem ci, tobie trzeba przygotować tak zwany albo Necro Armor, albo Fossil Armor.
No, jeden albo drugi.
Znaczy Necro Armor jest od rzucanych broni. Dobra, nie pokonamy już bossa, bo widzę, że tu jest tylko jeden ten. Jeden Crimson Heart, a tam jeszcze był jeden, więc będą dwa jedynie.
Gdzie jest jeszcze jeden niby?
Mam dla ciebie tego Crimson Hearta, chodź tu.
O.
Załóż se to. Ej, w ogóle fajnie, bo sobie przemalowałem tą gwiazdkę na czerwono. Teraz wygląda, jakby była z tego samego setupa.
No.
Demonic Undertaker. Kolejna rzecz do sprzedania.
No i tu trzeba rozkopać. Ale się tu respi.
Tak ta brońka jest trochę bezużyteczna. To. Crimson Rod. Bo w sumie można robić takie blokady, ale to bardziej jak boss jest stacjonarny albo przeciwnik jest stacjonarny. No i to by było na tyle.
Nie ma już Crimson Heartów.
Nie.
No to trudno. Pokonaliśmy go raz, ja dostałem armor i większość rzeczy potrzebnych mi.
No bo mi nic nie było potrzebne. Oprócz kilofa.
Burger.
Dobra.
No to co? TP dom. Chyba.
Daj tą, daj. O, skarbonkę dałeś, dobrze.
Dałem skarbonkę.
Dobra, pająku, zabij mnie.
Dobra, jego umierania. O, no i mamy Brain of Cthulhu i Eye of Cthulhu już latające. Jeszcze został tylko Skeletron, Eater of Worlds, Queen Bee.
W ogóle <laughs> Tak cię uświadomię. Eye of Cthulhu mówisz dobrze, a Brain of Cthulhu mówisz źle. <laughs> Nie wiem.
Brain of Cthulhu.
Okej, raz. I to by było na tyle ze sprzedaży. <laughs> Raz. O Boże, dobra. Dobra, to w tym...
What?
Co tam robisz?
Czekaj. Kurwa, nie zadziałało.
Dobra, to w tym momencie się żegnamy z wami. I widzimy się w kolejnym odcinku, więc na razie i cześć.
Do następnego.